Jesteśmy przed galą King of Kings za godzinę, półtorej godziny zaczynają się walki, jest z nami Michał Wlazło.
Cześć.
E, Michał, standardowo, wiedziałeś, że będę o to pytał, jak tam ta sytuacja z Robertem? Ona się jakoś rozwijała jeszcze po tych filmikach, czy to już tak stanęło w miejscu? Rozmawialiście w ogóle o tym cokolwiek?
Nie no, nagrali ten jeden film, już myślę, że zapomnijmy o tym, teraz wszystko się okaże w ringu. Walka doszła do skutku, to jest najważniejsze. E, porozmawialiśmy, zrobili to podobno tylko dla kwestii promocyjnej. Niech tak będzie, każdy ma swoje racje tutaj. Pokażemy wszystko dzisiaj.
Okej, e, czekaj, chwila przerwy, idzie Bartosz Batra.
Nie mam panowie ognia?
<laughs>
Banana mam.
Nie? A które? Dobrze, ja idę na które? Na stację P K P?
No mam, zobacz.
Bo chciałbym do Częstochowy, ale przez Koluszki.
A, powitajmy, powitajmy.
E, tak, kolejny, kolejny.
A gdzie koluszki są?
Nie, właśnie szukam, wiesz, pospieszny mi uciekł. Dobrze? Czy w prawo iść?
W prawo i później za rogiem w lewo.
Dobra, dobra, dobra.
Kolejny występ gościnny Bartosza. E, kwestia najważniejsza załatwiona. Dalej e, M M A. E, jakieś plany na najbliższy czas?
Skupmy się na tym teraz, potem będziemy dalej kombinować.
Okej. E,
To jest najważniejsze na razie.
Fen?
Podobno są jakieś plany na, na rewanż z Dawidem. Jeżeli tak będzie, ja jestem jak najbardziej za.
Okej, dobra, no co, powodzenia w takim razie. A jeżeli coś jeszcze chcesz komuś powiedzieć, fanom, sponsorom,
Pozdrawiam wszystkim, dziękuję bardzo za pomoc.
to smacznego bananka i powodzonka tam na walce.
Pyszny będzie na pewno. Energetyczny, dziękuję.
Trzymaj się.